Cześć piła.
Co było?
Za pieniądze moich widzów.
No, trzeba pomyśleć, jak to zrobić. Tą stówę zostawić na życie moją. Co mówisz?
Bo wiesz, możemy pojechać, nie? Takiego nie jest po zaniu. No, w tym jest problem. Jeżeli to nie jest po zaniu. No. I tam idziemy. Dzisiaj idziemy kupić mamą piłę do drewna, bo jakoś trzeba palić w piecu. To za chwilę się wychasimy.
Po co jest potrzebne? Do drzewa. Tak, idę po drzewo i pozbieram drzewo, potnę, no taniej mam jak brykiet. Brykiet musi mieć kasę. Tak, nie mam kasy na opał, muszę sobie radzić piłą. Tzetnę, potnę i już mam drzewo tańsze. No pozbieram.
No, to już na tyle tego vloga. Już tutaj kończę. No, zostawić suba, komentuj i daj lajka. To cześć i elo.